Siemanko. Dzisiaj zobaczymy, czy uda mi się naprawić sprzęgło w Smurfie. Stoi w miejscu, w ogóle nie idzie go ruszyć. Troszeczkę tylko tu na początku. A tak jest twarde. Nie idzie go w ogóle wysprzęglić. Z tego, co się dowiedziałem, to ponoć y, rurkę stalową łączy tutaj y, przewód ciśnieniowy, gumowy. I gdzieś tam wyczytałem, że on się właśnie zapycha. Więc zaraz spróbujemy sobie to odkręcić. Poleję sobie, popsikam sobie to pierwsze W D i zobaczymy, czy te śruby mi puszczą. Działamy. Zobaczymy, czy się przepcha to, czy poleci. Dobra, spróbuję sobie drucikiem od migomatu, bo jest sztywniejszy. Patrzcie, ten mi ładnie cały tam wlazł. Elegancko. Może go wezmę. Ok, wężyk sobie przepchałem. Odkręciłem ten odpowietrznik, żeby odpowietrzyć ten układ. I płyn poszedł mi odpowietrznikiem, ale pedał taki tak stał w miejscu, więc wykręciłem ten wysprzęglik cały. No i on jest zepsuty, zobaczcie, tu wypadł, jakby w ogóle, w ogóle nie idzie go wcisnąć. Także jest zepsuty, zamówiłem nowy. W sumie ziomek mechanik mi zamówił nowy z Brembo za osiemdziesiąt pięć złotych. Także myślę, że jest to samo. Troszeczkę dłuższe, ale otwory się zgadzają na, na mocowanie, także zamontujemy nowego i, i myślę, że, że to miało winę. No i że sprzęgło będzie. Dobra, działamy. Pokażę wam go, jak zamontuję, bo nie mam miejsca, tam leżę pod tym autem. Pokażę tylko, jak zamontuję, w którym miejscu on jest. No i zobaczymy, czy będzie sprzęgło. Dobra, wężyk przekręcony. Ja sobie go jeszcze zmywaczem do hamulców w środku przemyłem, dodatkowo przedmuchałem sprężarą. Dobra, tak to wygląda. Zamontowane, odpowietrzone. Będziemy robić próbę.
Ok, sprzęgło działa. Mogę Wam powiedzieć jeszcze o odpowietrzeniu. Pedał był pusty, wiadomo, bo był odkręcony ten wysprzęglik. Także schodził do, do zera, nie było żadnego oporu. Przy wysprzęgliku odkręciłem sobie odpowietrznik. Popompowałem trochę ręką góra-dół, góra-dół. Jak się pojawił płyn na odpowietrzniku, to zakręciłem go. Do zbiorniczka płynu dolałem do końca. No i cisnąłem góra-dół, góra-dół. Mówię, pedał był luźny całkiem. Zaczął robić się opór. To fedrowałem tylko do oporu. Nie męczyłem już go do końca, żeby wchodził w skrzynię. Tylko do oporu pompowałem, aż się napompował. Wtedy córka mi przytrzymała i spuściłem powietrze z odpowietrznika. I tak dwa razy do oporu, do oporu, aż zaczął łapać od początku. No i to wystarczyło. Jestem mega zadowolony. Następna rzecz zrobiona. Zobaczcie, furka chodzi, pyk, steka, ręczny. I jedziemy. Jedyneczka. No super, nie? Mój bajzel. Wszystkie biegi wchodzą. No ale chodzi. Najważniejsze, że, że lata. Bieg. No, pomału jak się w stekę wrzuci, to chodzi, ok. Następny problem, jaki mamy, brak hamulca, twardy pedał. Sprzęgło naprawione, podnosimy go i myślę, że wyczyścimy po kolei każdy hamulec. Zobaczymy, jak wyglądają klocki. Zobaczymy, jak wyglądają klocki. Pozdrawiam.